Z pielgrzymkiego szlaku to się same pielgrzymkowe wspomnienia w człowieku rodzą. Pamiętam kilkanaście lat temu już wszedłem na pielgrzymkę do Santiago de Compostela, ponad 800 kilometrów. I trochę się denerwowałem, kiedy na 100 kilometrów przed Santiago przyjeżdżali sobie różni inni ludzie. 3 dni szli pieszo i dostawali dokładnie taką samą Compostelę, czyli certyfikat, że się doszło do Santiago de Compostela jak ja. To jak? Ja 800 kilometrów, oni 100 i dostali taki sam certyfikat, to nie jest w porządku. Dzisiaj ostatni dzień naszego pielgrzymowania do Maryi. Też przyjechało wielu nowych pielgrzymów, do naszej grupy również. No i oni tacy są świeżutcy, nic ich nie boli, spokojnie idą, a my już od 4 dni w drodze, wszystko nas boli, pęcherze, kostka mnie boli, nie powiem jeszcze co innego mnie boli, zmęczony jestem, niewyspany. I oni sobie ten ostatni dzień pójdą i też sobie tam pójdą do Matki Bożej i też będą przyjęci <laughs> może nawet lepiej niż ja. Jest nas coś takiego, że ciężko nam przyjąć, że ktoś przyjdzie w ostatniej chwili, a dostanie tyle samo. Tak właśnie dzisiaj w Ewangelii, którą czytamy o gospodarzu w winnicy, który przyjmuje najpierw do pracy z samego rana, potem o 9:00 kolejnych pracowników w południe, po południu, a potem jeszcze przed samym wieczorem bierze kolejną grupę pracowników i na koniec daje im tyle samo. Ci, co byli od początku dnia, dziwią się, to nie jest sprawiedliwe. Chcielibyśmy, żeby Pan Bóg był sprawiedliwy, żeby od wszystkich tyle samo żądał i wszystkim tyle samo dawał, ale tak się nie da. Zobaczcie, jeżeli myślimy o kimś, kto się nawraca w ostatnim dniu swojego życia i mówimy, to nie jest w porządku, przecież ja całe życie zachowywałem przykazania, żyłem grzecznie, nie oddawałem się przyjemnościom, a on robił co chciał i teraz on też będzie zbawiony? Nie podoba nam się to, ale pomyśl, gdyby chodziło o twojego brata, albo o twoją siostrę, albo o twojego syna, o twoją kochaną córkę, która się zagubiła. Nie cieszyłbyś się, że w ostatniej chwili mogła się nacieszyć Bożym miłosierdziem? Cieszyłbyś się. Ale jeśli chodzi o innych, to kręcimy nosem. Całe szczęście, że Pan Bóg jest dobry, miłosierny, kocha nas wszystkich bez względu na to, w którym momencie się do Niego zwrócimy.